Witam serdecznie w kolejnym filmie, w kolejnym vlogu. No właśnie zaczęliśmy się pakować do kolejnej wycieczki. A plan jest taki. Plan mamy taki. Zajeżdżamy koło Lęborka. Koło Lęborka jest jeziorko. Jest Lębork. Jest jeziorko i jest miejscowość Pogorzele. I tutaj właśnie planujemy zajechać na nocleg. Miejscówka no prawdopodobnie fajna, bo widać, że jest i plaża, i miejsce do zaparkowania. Widziałem tam jakieś kamperki stały, także mam nadzieję, że jakoś nocleg wypali. Że akurat w tym miejscu, że nie będziemy musieli więcej szukać dłużej. Także co? To ja się zabieram za pakowanie do samochodu. Później jeszcze rowerki na górę. No i lecimy. Mamy 16:28. No myślę, że o 17:00 wyruszymy, bo mamy 100 km, to gdzieś niecałe dwie godzinki jazdy, to na 19:00 powinniśmy być tam. Także ja się zabieram do roboty. To tak, zabieram torbę.
Wiesz, jeszcze dobra, dobra.
No.
Bo chciałam tam do kieszonki, może do boku. Będzie tak łatwiej ci. Kluczyk.
Nie, na razie nie. Otworzyć to nie zamknąłem jeszcze, ale... Nie, zaraz. Coś już jedno jest. No to jesteśmy ogarnięci. Wszystko spakowane. I już idziemy do samochodu. Mam nadzieję, że o 17:00 zajeżdżamy do zaparkowania. Czekaj, może tego to zaraz otworzę, co?
Spoko, nie? No, 16:58.
Aha, to miałeś.
I start, i lecimy. To ruszamy. Nad jeziorkiem powinniśmy 109 km.
Jezu, jak tam odhacza, to jedzie.
Mamy to gdzieś, będziemy gdzieś około, no niecałe dwie godzinki powinniśmy być. Także niecałe dwie godzinki będziemy na miejscu. No raczej dzisiaj już na rowery chyba nigdzie się nie wybierzemy, bo to już będzie za późno.
No, bo to będzie 19, nie?
A my skręcamy na Kościerzynę. Na 214. Toruń Kościerzyna, my jedziemy w prawo na Kościerzynę. Także już mamy 96.
Skręć w prawo w 214.
Już nie jest 109, już jest 96. <laughs>
Dwucyfrówka, nie trzy.
Dwucyfrówka. A jesteśmy w miejscowości Zblewo. I wjeżdżamy do Kościerzyny.
Opuść rondo pierwszym zjazdem.
No to jesteśmy w Kościerzynie. Zostało nam 63 do celu, do naszego jeziorka. To teraz kierunek Lębork. A od Lęborka trochę w prawo na to nasze jeziorko i zobaczymy, co to jest za cudo. No i słuchajcie, dojeżdżamy już. Zostało nam 1300 metrów do tego całego tam jeziora, tego miejsca, gdzie mamy sobie nocleg zorganizować. Ale jak to będzie wyglądało, to nic nie wiem. Zaraz się okaże.
Skręć w lewo w Lubowiec.
Tu mamy skręcić gdzieś w lewo teraz.
To tam ci na pewno się rozjadą.
No żeśmy tutaj zajechali na tą miejscówkę, wam powiem, ale tutaj, żeby przenocować, to no byłoby gdzie, tylko kurde samochodów trochę, czy jak się
Ale te samochody na pewno pojadą tu.
tam jeziorko, to będzie pusto później, nie?
Tam pod płotem też jeszcze patrzę, że można wjechać.
No, to by nie było, bo tam wjeżdżać nie wolno, niby jest zakaz, nie ruchu, nie? Także... Ale jeszcze wiecie co, objedziemy sobie tutaj i zobaczymy, no bo tak miejscówka to spoko, nie?
No.
No, tak jak tutaj przykładowo gdzieś tu w miejscu by sobie tam na boczku stanął.
Spróbuj tam jeszcze, gdzie ja pokazałam.
Ale jeszcze zobaczymy tam dalej.
No, Mesio, nie daj się. No dobrze. Dobrze, dobrze. Jeszcze tutaj jest jakiś parking.
O, tam też na dół zjechani są, też jest droga.
Chyba, że tam jeszcze dalej może gdzieś można gdzieś coś zjechać do głębiej do jeziora.
To spróbuj.
O, tutaj też by nie było źle.
Tam widziałam nawet niżej samochód. Był zjechany.
No był, no ale tam jest zakaz ruchu był, nie?
Aha, aha. To po prostu pozwolił sobie, no.
Tak może akurat ten, który to tam może pracuje albo coś, no nie wiadomo.
Mhm.
Musiał iść zobaczyć, czy wiesz, tam gdzieś wjechać można, nie?
Aha.
I się przejść po prostu. Bo można, wiesz, może być tak, że można gdzieś tam wjechać i będzie fajna miejscówka, wiesz, fajny plac.
Tam ta dróżka, tak? Co w prawo była? Miałeś na myśli?
No tam gdzieś, no i gdzieś przy jeziorku może, wiesz.
No, no.
Bo tutaj nie, tu już nie ma szans.
To już zabudowania.
Także tu musimy gdzieś zawrócić.
Chyba się oddalamy nawet, wiesz?
Oddalamy się. Tu zawracamy i jedziemy tam i najwyżej się przejdziemy zobaczyć. No, to żeśmy na razie zaparkowali autko. Idziemy teraz zobaczyć tą dróżkę, co tam już widziałem. Dokąd ona prowadzi. Ale tu widzę płot, kurczę, także nieciekawie. Może ona prowadzić donikąd. Bo jezioro jest tam na dole, a tu jeszcze jest kupa lasu. No chyba, że tam by była jakaś polanka nawet tu gdzieś w lesie, nie?
Mhm.
To by było fajnie.
Może?
Ani na widoku, nic, tylko gdzieś tam schowani. I było fajnie.
Może prowadzi do jeziora.
No zobaczymy. Będziemy relacjonować.
W górach, nie te kamienie.
Mhm.
Chorwacji.
No i wiecie co, no kurczę. Z tego wszystkiego żeśmy kombinowali nie, i zapomniałem nagrać to. Gałęzie za nisko wiszą akurat nad przejazdem, bo miejscówka naprawdę super. Tylko że nie przejedziemy, bo rowery mamy na dachu, nie? No i a gałęzie naprawdę bardzo nisko wiszą, także jeszcze sam boks to by przeszedł. Ale rowery to się nie, to nie da rady. Musimy poszukać coś innego. Teraz tak idziemy i tam żeśmy dojrzeli, tam, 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 o tam.
<laughs> Po drugiej stronie jeziora plaża jeszcze jedna.
Tam, po drugiej stronie jeziora widać jakąś plażę i patrzyłem na mapie, że faktycznie zaznaczone jako plaża. Może tam będzie jak fajny dojazd do ten, to zobaczymy, bo tutaj jest więcej ludzi, bo jest pomost i tak dalej, a tam?
Może nie być tyle, ale zajedziemy, zobaczymy. Dobra.
Się to
No, jesteśmy na miejscu. Idziemy zobaczyć, co to jest ciekawego. Już kosz ze śmieciami widzę.
zasypany.
No, zobaczymy, co to. No, gdzieś tu się nawet przykitramy. Fajnie. Łódeczka stoi. Tutaj widać miejsce po ognisku. Także gdzieś by się tutaj dało stanąć. Tam plażę robią pewnie. No, tu pewnie ośrodek albo coś.
Gdzie chcesz tam zobaczyć?
Co, tam jest pewnie brama, prywatne to jest pewnie, bo plażę robią. O, tutaj. O, tutaj by gdzieś stanął, się przykitrał. Co? Fajnie by było. Trochę ludzi tu chodzi. Dobra. Cofnął. To by było spoko. Na razie to tak wygląda. Fajnie. O, tam jest po drugiej stronie ta plaża. Co żeśmy byli? To jest to? Chyba tak. O, tu jakbyśmy stanęli, to by było spoko. Tak myślę. No zobaczymy. Zaraz będzie decyzja.
No patrzę, patrzę, możesz, możesz. No teraz tą jedną gałązkę zahaczysz. No. No taka mięciutka jest. No już zahaczyło się rower. Leciutko, no. No ona jest taka mięciutka, wiesz? Pomalutku, pomału, pomału. No, już jest odhaczone. Weź najlepiej sam zobacz. Tak, żebyś to stoliczek, nie?
Jest dobrze. Także przygotowujemy sobie kolacyjkę. Zostajemy tu na noc. I muszę wam powiedzieć, że dorobiliśmy się, kurczę, porządnej gazówki do samochodu. Proszę. Teraz to jest gazóweczka.
No robili nie, bo już taką jedną mamy, nie?
No żeśmy mieli taką, tylko że kurczę coś gaz uciekał, nie wiem, a ile razy żeśmy ją używali, tylko kilka razy. O, jaki tu się ruch zrobił na wieczór. No. Kolacyjka będzie już nie na tamtej turystycznej, tylko na tej. No ta też jest turystyczna, tylko tamta jest taka typowo rowerowa, że do sakwy nam się fajnie mieści. A tutaj można już gotować tak konkretnie. No, troszeczkę wiaterek wieje tak z przodu nam tutaj, ale myślę, że będzie spoko. Właśnie kiełbaski się zrobiły. Mamy herbatkę, bułeczki i mamy kolacyjkę jak trzeba. Jesteśmy po kolacji. Nikogo już tutaj nie ma. Było trochę ludzi. Było gwarnie. Tam coś robił, pojechał już do domu. Tutaj tak samo chłopaki jakieś byli. Pojechali sobie. My już mamy przygotowane sobie do spania.
Przyjdziemy, umyjemy się.
Przyjdziemy się, umyjemy i możemy się kłaść. A mamy już sobie przygotowane łóżeczka. Proszę bardzo.
Tak se śpimy. I jest normalnie jak na łóżku sypialnym. Mamy zasłonki. Normalnie pięknie jest. To się tak wygodnie śpi. A teraz idziemy się przejść po okolicy troszeczkę. Jest widno, jest fajnie, cieplutko, taki wiaterek lekki, ciepły wieje. Zamkniemy furę i idziemy. No jutro niby ma lać, niby deszcz, takie prognozy pogody jakieś dziwne, burza. No mam nadzieję, że nie, bo to kurczę, no planujemy te rowerki ściągnąć i sobie jechać do Łeby. Tam troszeczkę na plaży się usiąść, jakiś obiad zjeść, no i wtedy z powrotem. Tylko już nie to samo drogą, tylko gdzieś tam mam wytyczone sobie okrężnymi tymi bocznymi drogami. Fajnie tutaj do tego miejsca z powrotem. To zobaczymy, jak to wyjdzie. No mam nadzieję, że pogoda nam psikusa nie zrobi. No idziemy sobie tutaj, jakaś fajna okolica jest. Wiecie co, spadamy, bo jeden pies zaszczekał, już wszyscy normalnie, wszystkie psy się obudziły.
Pilnują.
I już cały ośrodek wie, że my tutaj spacerujemy. <laughs> Także spadamy stąd. No jesteśmy.